Także jeżeli chodzi o porównanie markForCheck i detectChanges, tych dwóch metod, które poznaliśmy w jednej z poprzednich lekcji, to zapraszam teraz do przykładu, w którym sobie to szczegółowo omówimy i porównamy. I właśnie tutaj będziemy wypinać się z ngZony po to, żeby zobaczyć pewne różnice. Do porównania metod detectChanges i markForCheck będziemy potrzebowali właśnie zdisablowania naszej ngZony z poziomu naszego main T S-a, czyli robimy to tak, jak sobie omawialiśmy wcześniej, dodajemy taką, taki obiekt do naszej metody bootstrap module, który właśnie informuje nas o tym, że odpinamy całą naszą aplikację, bo robimy to w main T S, czyli dla całej naszej aplikacji, dla całego naszego tego głównego modułu app module naszej aplikacji odpinamy ngZonę. I teraz Change Detector na, takim, na takiej aplikacji będzie zachowywał się zupełnie inaczej, niż do tej pory obserwowaliśmy. Przykład jest analogiczny do tego, co mieliśmy w kilku poprzednich lekcjach, natomiast teraz, jeżeli ja sobie nawet triggeruję te Change Detection z poziomu naszych komponentów, klikając po ich buttonach, co do tej pory, jak pamiętasz, nasze Change Detectory wołało na tych poszczególnych komponentach, to w tej chwili to się nie dzieje. I to się nie dzieje dlatego, że mamy tą zonę właśnie odpiętą, więc ten change detector, ta zona w ogóle nie wykrywa tego, tego eventu i nie, przez, nie, nie mówi Angularowi: hej Angularze, słuchaj, teraz musisz zawołać na swoim komponencie mechanizm change detectora i wykryć, czy w nim się coś zmieniło, czy nie, i ewentualnie go przerysować. Będziemy to robić w tej chwili ręcznie, czyli z poziomu naszego change detector tree komponentu, jak mamy tą metodę trigger change detection, to zawołamy sobie na obiekcie aplikacji, który sobie wstrzykujemy za pomocą dependency injection do naszego komponentu. To jest taka referencja właśnie do, do całej naszej angularowej aplikacji, która się na stronie, na stronie wyrenderowała aktualnie. I na tym obiekcie możemy wywołać taką metodę tick, która w sposób taki jawny wytriggeruje nam, spowoduje przeprocesowanie change detektora na tym naszym komponencie. Także spójrzmy teraz, jak to będzie wyglądało. I teraz jak my dajemy trigger change detection w buttonie, w którego kliknięcia obsłudze mamy podpięty ten application tick, no to jak widzisz, ten change detector się woła. Czyli teraz dokładnie symulujemy sobie zachowanie naszej, naszej ngZony. Mamy zonę odpiętą, natomiast my klikając w ten button wołamy tą metodę tick i to działa właśnie w taki sposób, jak działa ngZona w normalnym przypadku, kiedy jest włączona na, na, na naszej stronie. Nie? Przedmiotem przykładu w tej lekcji będzie ten nasz inner two component. To w nim będziemy się głównie poruszali, w nim będziemy obserwowali zmiany. Przykładowo powiedzmy, że po pięciu sekundach od startu tego naszego inner two komponentu ma się coś wydarzyć. Na przykład dostaliśmy jakiś event z serwisu, który spowoduje update, update jakichś danych, które są wyświetlane w tym, w tym naszym komponencie. I teraz, żeby to się stało i żeby po tych pięciu sekundach nasz komponent w ogóle wykrył jakiekolwiek zmiany w sobie, to musimy tutaj oczywiście zrobić dodatkową logikę. Na razie sobie dołóżmy loga.
I teraz mamy taką sytuację, że po pięciu sekundach nasz komponent powinien się przerenderować. Odpaliłem stronę jeszcze raz, zobaczmy, teraz chwilę poczekajmy. Dostaliśmy informację o tym, że komponent powinien się przerenderować. Natomiast jak przyjrzysz się uważnie, to tutaj się nic nie dzieje na, naszym, e, na naszych komponentach. Żaden tak naprawdę z komponentów się nie przerenderował, nawet change detector na nim nie został zawołany. Mimo tego, że to zdarzenie jakieś wystąpiło i powinniśmy ten komponent właśnie przerenderować. Także tak jak sobie powiedzieliśmy wcześniej, żeby w tym momencie komponent mm, został przerysowany, no to na change detektorze, na tym obiekcie change detektora powinniśmy zawołać metodę albo detect changes, albo mark for check. Także zobaczmy, jak to się sprawdzi w przypadku detect changes. Także uruchamiamy stronę, czekamy chwilę i teraz, jak widzisz, komponent nam się przerenderował, przez chwilę był niebieski ten inner two komponent, natomiast nie zawołał się na nim w żaden sposób jego doCheck, czyli jego mechanizm mm, wykrywania zmian, jego change detector nie został w sposób jawny zawołany, nie? I to zachowanie już obserwowaliśmy wcześniej i omawialiśmy je troszeczkę, czyli w momencie, kiedy my wołamy detect changes bezpośrednio na instancji obiektu change detectora, to w tym komponencie, z którego poziomu to wołamy, change detector tak naprawdę nie zostanie wywołany, ten mechanizm standardowy, tylko bezpośrednio ten komponent zostanie po prostu przerenderowany. Także zobaczmy jeszcze raz. I dostajemy teraz już informację, za chwilę dostaliśmy, mamy komponent niebieski, e, a natomiast nigdy nie był pomarańczowy, czyli nigdy nie został ten doCheck zawołany na tym komponencie. W wyniku przerysowania tego inner two komponentu zostały, został odpalony mechanizm wykrywania zmian, ale na tym komponencie wewnętrznym, który jest osadzony wewnątrz niego, nie? Natomiast na samym inner two komponent nigdy ten doCheck się nie zawołał. Sprawdźmy w takim razie, jak to będzie działało w przypadku mark for checka. Czyli zmieniliśmy sobie teraz metodę detect changes na mark for check i zobaczmy, jak to teraz się zachowa. Odpalamy stronę jeszcze raz, dostajemy znowu informację o tym, że komponent powinien się przerenderować, natomiast jak widzisz, żaden, żaden detect changes nie został odpalony, nawet się komponent jeszcze nie przerenderował. I to jest właśnie działanie mark for check, dlatego że my jeszcze nie odpaliliśmy, nasza zona nie wytriggerowała tego eventu tick, czyli ten, ta informacja do Angulara o tym, że któryś z komponentów powinien mm, wykonać sprawdzenie na sobie e, swoich zmian, nie została nigdy wysłana. Dopiero w momencie, kiedy my ją wyślemy, to jak widzisz, na naszym komponencie inner two został zawołany doCheck w tej chwili i został ten komponent dodatkowo przerenderowany. Teraz jeżeli wyślemy to drugi raz, to już tak się nie dzieje, dlatego że nasz komponent inner two w, tym, w tej chwili już jest zaktualizowany i ten mark for check na nim nie został zawołany, czyli ten komponent nie jest w tej chwili oznaczony jako konieczny do sprawdzenia w następnym cyklu wykrywania zmian. Czyli teraz my, triggerując ten event tiknięcia, ten, tą funkcję tick, jak sobie zawołamy na aplikacji, klikając w ten trigger change detection, to uruchamiamy kolejny cykl wykrywania zmian w naszej aplikacji i ten komponent parenta wykrywa na sobie zmiany, dlatego że kliknęliśmy właśnie w button, który znajduje się w tym komponencie, dlatego ten komponent jest przerysowany. W wyniku jego przerysowania woła się change detector komponentu inner one, ale na tym jest koniec, nie? Jeżeli my w wyniku naszego inner two komponentu dołożymy sobie jeszcze jeden button, taki button zawołający nam metodę markForCheck, teraz uruchamiam sobie cykl wykrywania zmian na naszych komponentach. Jak widzisz, inner two komponent nie został ani sprawdzony, ani przerenderowany. Jeszcze raz. Dzieje się to samo i w tej chwili, jeżeli ja oznaczę ten komponent jako konieczny do wykrycia w następnym cyklu za pomocą markForCheck, to teraz jeszcze nic się nie dzieje, natomiast ten komponent pod spodem został oznaczony jako konieczny do sprawdzenia w następnym cyklu wykrywania zmian. Ten cykl odpalimy sobie z poziomu komponenta naszego, naszego rodzica i w wyniku tego odpalenia uruchomił się nasz change detector na inner two komponencie i ten change detector stwierdził: OK, ty byłeś tutaj kliknięty, więc, więc zmieniłeś się, także ja, ja teraz każę tobie się przerysować. Jeżeli zrobimy to jeszcze raz, no to tak się nie dzieje, nie? W przypadku, gdybyśmy zamiast mark for checka mieli detect changes, czyli mamy metodę detect changes, która będzie wołana z szablonu, ona woła detect changes z naszej instancji change detectora, to komponent jest przerysowywany natychmiast w momencie, kiedy my wołamy tą naszą metodę, nie? Połączmy sobie jeszcze teraz tylko te dwie metody. Wywołajmy je jednocześnie, jedna obok drugiej. Zobaczmy, e, zobaczmy jak to będzie wyglądało. Ok, mamy dwa, dwa buttony wołające dwie różne metody. Jeden będzie wołał detect changes, drugi będzie wołał e, mark for check. I teraz w przypadku zawołania detect changes komponent jest natychmiast przerysowywany, nie jest na nim wołany e, doCheck, nie jest na nim wołany jego change detector, ten, ten mechanizm wykrywania zmian, natomiast komponent jest przerysowany, e, w wyniku czego odpala się change detector naszego komponentu dziecka. Natomiast w przypadku mark for checka to się nic nie dzieje z naszym komponentem, on jest tylko oznaczony do sprawdzenia w momencie następnego cyklu wykrywania zmian. Wołamy sobie następny cykl. Komponent jest po pierwsze sprawdzony, po drugie jest na nim wykryta zmiana, więc jest przerenderowany. W przypadku Detect Changes jeszcze raz, tutaj mamy od razu przerenderowanie i jak odpalimy kolejny cykl wykrywania zmian, no to ten komponent już nie jest przerysowywany, nie? Przejdźmy sobie teraz do naszego komponentu inner one. Tutaj, jak widzisz, mamy jakiegoś inputa zadeklarowanego, którego będziemy sobie z naszego parenta za chwilę przesyłali.
Po pięciu sekundach od startu naszego inner one komponentu będziemy znowu wołać metodę detect changes po to, żeby sprawdził ten komponent, czy też detektor, change detector tego komponentu, czy aby na nim nie zostały jakieś zmiany zaaplikowane. I teraz te zmiany będą związane właśnie z tym i naszym inputem, dlatego że z poziomu naszego parenta tutaj sekundę wcześniej, zanim tamten gość się odpali, czyli tutaj po czterech sekundach, będziemy zmieniali tą naszą, te, ten nasz napis, który tutaj mamy zainicjalizowany za pomocą takie, takiego napisu init, a później zmienimy go jako informację, że ta, że ta zmienna uległa jakiejś zmianie. Nie? I teraz tego, co się spodziewamy, to przekazujemy sobie tę daną do naszego inner one komponentu i w inner one komponencie tą daną tutaj sobie będziemy wyświetlali. Tak naprawdę reszta nas jakoś specjalnie nie interesuje. Czyli spodziewamy się tego, że po pięciu sekundach od wystartowania naszego komponentu, tego inner one component, on wykryje swoją zmianę na tym obiekcie, na tej, na tej zmiennej data, dlatego że ta zmienna data chwilę wcześniej ulegnie zmianie, ale z poziomu parenta change detector tree component, nie? Tutaj może z poziomu tego naszego parenta jeszcze dołóżmy sobie takiego loga, który nas poinformuje o tym, że ta dana została już zmieniona. Z poziomu inner one komponentu z kolei sobie też będziemy logowali sytuację, kiedy on odświeży swój widok. Będziemy to oczywiście widzieli podczas zmieniania się kolorków na tym naszym, tym naszym komponencie, bo będziemy go podświetlali, natomiast jeszcze miejmy informację o tym w logach. Teraz odpaliłem aplikację na nowo, po kilku sekundach zawołał mi się ten change detector, na zasadzie nie change detector, tylko odpaliła się, odpalił się ten timeout z poziomu inner one component informującym o tym, że nasz komponent jest gotowy do przetestowania, czyli on już powinien wyłapać tą, zmian-, tą zmianę tej naszej wartości, natomiast jak widzisz, on tutaj dalej wyświetla init. Więc możemy się teraz spodziewać tego, że ta zmiana, ta, ta, ta zmienna data nigdy się nam nie zmieniła. Natomiast to, że ona się zmieniła, to my mamy powiedziane tutaj za pomocą tego loga, no bo ten log się wywołał, a skoro on się wywołał, to także odpalił się, odpaliła się ta linijka, czyli zanim został sprawdzony, czy też przerenderowany ten nasz komponent w wyniku metody detect changes, to przekazywany string uległ zmianie, nie? I na dowód tego zachowania odpalmy sobie nasz kolejny cykl wykrywania zmian w naszej aplikacji i jak widzisz teraz inner one component już wyświetla tą wartość zaktualizowaną. No i teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, co się dzieje, że nasz inner one component w odpowiednim czasie, w momencie kiedy ta dana już uległa zmianie, Woła sobie detect changes, czyli przerenderowuje się, natomiast nie wykrywa zmiany i wyświetla cały czas starą zawartość. To jest ten przypadek, który już sobie troszeczkę omawialiśmy wcześniej, czyli wprawdzie nasz parent komponent zmienia swoją zawartość, zmienia tą, to pole, które przekazuje do naszego app inner one komponentu, natomiast ten komponent nigdzie nie woła na sobie change detektora, w wyniku czego on się nie przerysowuje, a skoro się nie przerysowuje, to nie nadaje nowej wartości temu naszemu komponentowi, nie? Czyli ten komponent cały czas trzyma sobie starą wartość tej zmiennej. Na dowód tego zaimplementujmy sobie tego inputa w troszeczkę inny sposób, czyli zróbmy z niego taki setter TypeScriptowy. Niech on sobie przyjmie jakąś dane, daną z naszego parenta i teraz ten setter będzie się wołał za każdym razem, kiedy nasz parent komponent będzie ustawiał tą zmienną na tym naszym app inner one komponencie. Czyli tak naprawdę w tej chwili on nie, nie ustawia bezpośrednio wartości zmiennej, tylko w tej chwili będzie wołał ten setter, czyli ten kod będzie nasz e, odpalany. I teraz w wyniku odpalenia tego kodu przypisujemy sobie tą daną prze, przesłaną z poziomu naszego parenta do naszego e, app inner one komponentu. Przypisujemy sobie tą wartość do zmiennej lokalnej tego naszego komponentu. To już nie jest input, tylko to jest zwykłe pole tej klasy. I teraz tak to pole będziemy używali z poziomu naszego, e, naszego szablonu. I tutaj sobie je wyświetlamy. Reszta pozostaje tak, jak była i zobaczmy, jak to będzie teraz się prezentowało. I jak widzisz, log pochodzący z tego naszego e, settera wyświetla się w momencie wstawania naszego komponentu inner one component, jeszcze przed tak naprawdę zawołaniem jego e, doChecka, czyli w momencie, kiedy zawołał się jego change detector, to ta wartość już została zaktualizowana o tego inita, którego przesyłaliśmy początkowo do naszego komponentu w momencie startu aplikacji, nie? Jeszcze może sobie tutaj wyświetlajmy tą daną, żebyśmy widzieli aktualny stan, co my tutaj mamy. I jak widzisz, w momencie startu mamy wartość init, natomiast po pięciu sekundach poszło, poszedł nam ten change detector, komponent się przerenderował, natomiast ten setter nigdzie już więcej nie został zawołany. Więc nawet jeżeli ja sobie przerenderuję ten komponent ze starą wartością tej zmiennej init, co mamy tutaj powiedziane, to on dalej będzie wyświetlał tą starą wartość, no bo nie ma skąd wziąć fizycznie tej nowej wartości, która została przypisana do, naszego, do naszej zmiennej, nie?
W momencie, kiedy my teraz sobie odpalimy kolejny cykl wykrywania zmian w naszych komponentach, no to jak widzisz, pierwszą rzeczą, która się dzieje, to jest wykrycie zmian w naszym Change Detector Tree komponencie. Poszły te zmiany, więc komponent się przerenderowuje, co widzieliśmy, był przez chwilę niebieski, nie? I teraz zawołał się ten nasz setter i ten setter już ma nową wartość, w wyniku czego teraz idzie nam change detector naszego app inner one komponentu i wszystkich pozostałych i w wyniku tego change detectora są wykrywane zmiany, dlatego że była wartość wyświetlona init, a teraz mamy wyświetlić wartość changed, więc nasze komponenty się przerysowywują i teraz wyświetlają aktualne wartości. Wywołajmy sobie teraz zamiast detect changes w tym miejscu mark for check. Już na potrzeby tego przykładu nie potrzebujemy wyłączać naszej N G zony, także pracujmy sobie normalnie na, na włączonej naszej N G zonie i zobaczmy teraz, jak to się zachowa w przypadku mark for checka. Czyli uruchomiłem naszą stronę i po tej chwili, jak widzisz, samo wszystko się zupdate'owało. Ja nie klikam, nie robię żadnych dodatkowych czynności. Tak naprawdę zmieniłem jedną linijkę w kodzie. Detect Changes metodę zamieniłem na Mark for Check i dzięki tej prostej operacji nasze komponenty wyświetlają już aktualne dane. I to wynika z tego, że w chwili, kiedy wołamy Mark for Check, to nasz komponent jest zaznaczany jako konieczny do sprawdzenia w następnym cyklu wywołania zmian. Czyli jeszcze raz, jeżeli mamy detect changes, to nasz komponent się przerysowuje, ale przerysowuje się ze starą wartością. Natomiast w przypadku mark for check po chwili nasz komponent jest sprawdzony, są wykryte na nim zmiany i sam przerenderowywuje się w wyniku tych, tego wykrycia tych zmian i wyświetla cały czas aktualną wartość, dlatego że przerenderował się nasz Change Detector Tree Component, na nim zostały wykryte zmiany, więc setter na naszym inner one komponencie z nową wartością również został zawołany. Także podsumowując, Mark for Check oznacza nasz komponent do sprawdzenia przy następnym cyklu Change Detectora. Nie wywołuje się ten Change Detector natychmiast po tym, jak ten Mark for Check my sobie wywołamy, tylko dopiero w następnym cyklu tego Change Detectora nasz komponent zostanie sprawdzony. Detect Changes działa odwrotnie, czyli w przypadku użycia tej metody natychmiast zostanie na naszym komponencie wywołany Change Detector, co może spowodować, że nie wszystkie zmiany zostaną wykryte przez nasz, e, przez nasz komponent i nie będziemy mieli aktualnego stanu szablonu, aktualnego stanu widoku, tego co widzimy na ekranie w naszej przeglądarce w stosunku do tego, co mamy w danych w modelu komponentu. Nie? I to, co widzieliśmy właśnie w przykładzie. Raczej preferowane jest używanie Mark for Checka, dlatego że tak jak widzieliśmy, Mark for Check spowodował, że od razu Wiemy o zmianie, komponent wie o zmianie, przerenderował się i miał e, aktualne dane, natomiast w przypadku użycia detect changes nie mieliśmy takiej sytuacji, nie mieliśmy, te, nie mieliśmy aktualnego widoku, mimo tego, że change detector się odpalił, mimo tego, że spodziewalibyśmy się, że komponent zostanie właściwie przerenderowany, bo komponent został przerenderowany, ale ze starymi mm, danymi. Także teraz pojawia się pytanie, kiedy w ogóle tego detect changes używać i czy, i czy w ogóle jesteśmy w stanie znaleźć dla niego jakieś logiczne zastosowanie. I jest takie, taka jedna opcja, jest taka jedna sytuacja. Detect Changes raczej będziemy używali w przypadku, kiedy będziemy chcieli stworzyć swój własny specyficzny change detector. I do tego będzie nam służyła jeszcze taka metoda detach, też wywoływana z poziomu naszego, na tym obiekcie naszego e, change detectora. Także przejdźmy sobie teraz do lekcji kolejnej i spróbujmy właśnie napisać taki własny change detector z odpięciem komponentu za pomocą metody detach z tego standardowego e, change detectora, z tego drzewa całego mm, change detectora i użyjmy metody detect changes do wykrywania takich zmian. Także zapraszam do lekcji kolejnej.